Cześć, tu Raziel. Zapraszam na kurs realizatorów fandubbingowych. To jest część pierwsza z kilku części o procesie produkcji projektów dźwiękowych, które będą mówiły o tym, co robić przed podjęciem decyzji o pracy nad takim projektem, na przykład piosenką, przez przygotowywanie się do miksowania, współpracę z reżyserem, z reżyserem piosenki, aż do miksowania i tworzenia finalnej wersji projektu. Cały kurs jest przeznaczony dla realizatorów dźwięku, dźwiękowców i również dla reżyserów piosenek, którzy tworzą pewnego rodzaju most komunikacji pomiędzy wokalistami a realizatorami. Wydaje mi się, że obie osoby, czyli reżyser piosenki i realizator, powinny wiedzieć odrobinę o swoich obowiązkach i problemach, aby podczas procesu produkcji piosenki móc ze sobą odrobinę lepiej współpracować. Bez dłuższego gadania, zacznijmy od tego, jak zacząć ten cały dziwny proces miksowania piosenki. Jakie pytanie zadać sobie przed podjęciem projektu? Bardzo dobre pytanie. Oczywiście pytania zadane przez ślicznego kotka ze słuchawkami są o, o wiele lepsze. Teraz jeszcze jedna uwaga. Przygotowywując te slajdy, miałem w głowie etapy produkcji obowiązujące w, w grupie fandubbingowej, takie jak na przykład nanokarrin. Co za tym idzie, to to, że podejście i pytania, o których będę mówił, mogą być inne niż gdybyście pracowali nad swoimi projektami jako um, jednoosobowa armia, gdzie musicie spełniać wszystkie funkcje od wokalisty do miksera piosenki. Więc miejcie to na uwadze, słuchając tej prezentacji. Jaki aranż? Aranż to opracowanie projektu muzycznego na inny niż przewidziano w oryginale, więc yy, zacznijmy od tego. Pytania, które możemy sobie zadać przed podjęciem projektu, to na przykład ilu wokalistów jest w piosence, um, albo ile oddzielnych partii nagrań się w niej znajduje, czy jest to projekt grupowy, czy znam reżysera tego projektu. Czasami dobrze wiedzieć, nad jakimi projekto- projektami pracował ten reżyser. Um, na przykład wtedy możecie ustalić, czy podobały wam się te projekty. Na koniec, czy masz jakiekolwiek dodatkowe pytania dla reżysera? Jeżeli tak, to nie bój się pytać przed podjęciem się pracy nad tym projektem. Teraz, czy istnieje instrumental dobrej jakości? Bardzo ważne pytanie, które jako realizator powinniście sobie yy, zawsze zadać. Nieważne, czy jest to projekt fandubbingowy, czy inna produkcja, gdzie muzycy używają wcześniej nagranego podkładu muzycznego. Jeżeli możemy używać dobrej jakości e, nagrań, to czemu nie mielibyśmy tego robić? Jeżeli już później ktoś będzie chciał zmienić jakość nasze piosenki, to bardzo proszę, to już, to już nas nie interesuje. Dlatego duża większość realizatorów dźwięku wychodzi z założenia, że pracuje się Pracuje się z najlepszą jakością nagrań, aby później konsumer mógł um, użyć gorszej jakości, ale cały czas z akceptowalnym rezultatem. Więc jakie jakości instrumentali możemy znaleźć? Bardzo często będą to M P trzy z bitrate'em trzysta dwadzieścia kilobitów na sekundę. Bitrate to przepływowość sygnału e, mierzona w bitach. W bitach na sekundę. E, jak sprawdzać tę jakość? Najłatwiej uda Wam się znaleźć te informacje w programach takich jak W M P czy iTunes. E, rozmawiajcie z reżyserami piosenek, jeżeli jakość, jakość instrumentala M P trzy jest gorsza niż trzysta dwadzieścia lub dwieście pięćdziesiąt sześć kilobitów na sekundę. Istnieje mnóstwo coverów w internecie, oczywiście, które są okropnej jakości, a, a cały czas ludzie je kochają, więc warto pamiętać, że jakość to nie wszystko, a są jeszcze inne aspekty nagrań, piosenek, takie jak na przykład energia wykonawcy, ale o tym później. Gdzie i jak szukać instrumentali do piosenek z anime? Ta formułka w Google mi zazwyczaj pomaga. Dodatkowo możecie próbować off vocal, vocal removed, soundtrack, O S T. To wszystko powinno pomóc. Podaję również strony, gdzie znajdziecie nagrania z piosenkami z anime. Czy chcę miksować ten projekt? Całkiem oczywiste pytanie, ale jak to bywa, warto je sobie zadać przed podjęciem się jakiegokolwiek zobowiązania. Dobra, załóżmy, że pracujemy nad jakąś piosenką i dostajemy e, wszystkie nagrania od reżysera. Co powinniśmy teraz zrobić? E, przydatna lista pytań do odhaczenia to czy nagrania są w mono czy w stereo, jaka jest ich jakość, czy są dobrze wyeksportowane, e, czy są poprawnie ponazywane, e, czy trzeba nagrywać poprawki. A każde nagranie wokalne powinno być plikiem mono, czyli zawierać tylko jedną monofoniczną, pojedynczą ścieżkę dźwiękową. Nie ma potrzeby nagrywania się w stereo do projektów fandubbingowych, w szczególności kiedy jakość tych nagrań nie jest e, najwyższa. Oczywiście instrumental powinien być najwyższej jakości, e, jaka jest tylko moż- możliwa, e, dostępna. Upewnij się, że tak jest. Dalej nagrania powinny być poprawnie wyeksportowane, czyli powinny zaczynać się i kończyć ciszą, bez pourywanych partii wokalnych. Każde nagranie, które dostaniecie, powinno być zrozumiale opisane przez reżysera, tak żebyście nie mieli problemów z późniejszym dopasowaniem tych nagrań pod piosenkę. Jest to głównie ważne w przypadku projektów grupowych, kiedy macie tych nagrań paręnaście, parędziesiąt. Jak zazwyczaj proszę, ja zazwyczaj proszę reżyserów piosenek o, o krótki plik tekstowy dołączony do nagrań, gdzie znajdują się potrzebne informacje dotyczące organizacji projektu.
Co robić przed rozpoczęciem miksowania? Zakładam, że zaczniecie od wyboru swojego ulubionego D A W-a. Digital Audio Workstation to wasze środowisko, czyli program komputerowy do łączenia wielu nagrań w jedno podczas procesu miksowania. Co możemy robić w D A W-ie? Komponować, nagrywać, edytować, miksować, pracować z wideo. Po prawej zamieściłem listę D A W-ów powszechnie używanych w branży muzycznej. Najpopularniejsze to Pro Tools, Cubase, Logic, Ableton. Dodatkowa notka dla tych, którzy zainteresowani są produkcją muzyki i dźwięku do filmów. D A W-y używane przy produkcji filmów to Pro Tools i Nuendo. Ale jak, um, ale i tak większość popularnych D A W-ów um, pozwala na pracę z plikami wideo, więc istnieje duża elastyczność tego, um, który program zdecydujecie się wybrać. Organizacja sesji w D A W-ie jest głównie ważna dlatego, że łatwiej pracuje się z nagraniami, które są poprawnie ponazywane i tworzą jakąś zrozumiałą całość. Na początku importuj wszystkie nagrania wokalistów, dodaj instrumental i opcjonalnie jedną, dwie podobne gatunkowo piosenki do porównania. Potem ułóż, wyrównaj i ponazywaj wszystkie ścieżki w sesji. To jest moja propozycja organizacji ścieżek w projekcie. A tutaj mam przykład jednej z moich starych sesji. Zazwyczaj stosuję podobną kolejność układania nagrań, ale oczywiście każdy projekt może wymagać czegoś nowego, więc warto być otwartym na zmiany. Niemniej dobrze znaleźć swój schemat organizacji, żeby przyspieszyć swój proces pracy w przyszłości. Dzięki za uwagę. Cześć!